春を告げ踊り出 Sunshine。
Dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od tego, kto kiedy ten materiał ogląda. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Co u mnie? Tym razem z całkowicie zmienioną koncepcją. Powiem Wam dzisiaj w paru słowach, przynajmniej się tak postaram, opowiedzieć Wam, co zdarzyło się u mnie przez cały ten tydzień. Co przeczytałem, co obejrzałem, w co zagrałem. No i dobra, myślę, że nie tracimy więcej czasu, zaczynajmy. Najpierw zacznę od co przeczytałem, ponieważ mam tutaj swoje mangi na kolanach i jest to trochę mało wygodne, więc jak najszybciej chcę zdjąć ten ciężar z moich kolan. Dobrze, zaczynajmy. E, więc tak, przeczytałem przede wszystkim szósty tom Fairy Taila. E, generalnie wszystko jest tak jak było, tyle że mam małe zastrzeżenie. Ponieważ w tym tomie po raz pierwszy pojawiają się Juvia oraz Gajeel. I e, Studio J G przetłumaczyło ich imiona, zapisało ich imiona w bardzo dziwny sposób. Otóż Gajeel zapisany jest Gajiru, a Juvia Luluvia. Luvia, jakoś tak. Dla mnie jest to mega dziwne. W notat-, w notatkach od tłumacza, w notce od tłumacza, e, od tłumaczki chyba, jest zapisane, e, tak, tłumaczka, e, jest zapisane, czemu tak się stało, czemu jest taki zapis i okazuje się, że niby jest to zapis oryginalny, że tak się powinno zapisywać, czyli ta pisownia, którą do tej pory znaliśmy, no była błędna. Całe życie w błędzie. A czy tak jest naprawdę? No, jakoś trudno mi w to uwierzyć, chociaż znając sprawę J P F-u i sprawę Wizardów, okazało się, że poprawną formą byli Wizoredzi, no to jestem skłonny w to uwierzyć, ale Gajiru i Luvia, brzmi to to bardzo dziwnie. Brzmi to bardzo jak, e, zapisanie wymowy Japończyków, bo oni mówią na Gajila Gajiru, a Juvia jakoś tak wymawiają to, także nie wiem, dobra, to jest dziwna sprawa. Poza tym tomik dobry jakościowo, tłumaczenie, no nie do końca mi pasuje jak zwykle. Są pewne kwestie, które są przetłumaczone dla mnie gimbusiarsko, ale poza tym, no nie jest źle. Uda-, wydanie jest ładne, to trzeba przyznać. Dobra, e, trochę po-, rozgadałem się o Fairy Tailu. Czas teraz na kolejną, kolejny tomik, który przeczytałem, tym samym kończąc serię, a jest to The Breaker, dziesiąty tom. The Breaker jest to, e, manhwa, nie manga, manhwa, e, która jest idealna wprost dla fanów shounenów. Są świetne walki, bardzo widowiskowe, a to wszystko określone jest naprawdę piękną kreską. Manhwy, które do tej pory czytałem, może oprócz Kwiatów Grzechu, są narysowane bardzo ładnie, więc na pewno warto się im przejrzeć. Jeżeli jeszcze manhw nie czytaliście, jeszcze się za nie, nie braliście, no to wam bardzo polecam. Jak powiedziałem, e, mamy tutaj taką historię, myślę, że nie jest ona zbyt taka skomplikowana, e, nie jest fabuła zbyt rozbudowana, znaczy może nie, dobra, nie jest zbyt skomplikowana, o, to jest, to jest dobre słowo, bo zbyt, bo trochę jest rozbudowana. Tak, także mamy tutaj The Breakera. Ja jako fan shonenów jestem usatysfakcjonowany. Dostałem świetne walki, jak już powiedziałem, e, polegające naprawdę na różnych technikach, a to na pewno cieszy oko. Mamy tutaj przepotężnego protagonistę. Mamy też jego ucznia, który podąża schematem od zera do bohatera, jak to bywa bardzo często. No i czyta się to bardzo wszystko płynnie i bardzo szybko i bardzo przyjemnie. The Breaker. E, tak, i skończyłem e, The Breakera, pierwszą serię, ale miałem na półce dwa tomy serii kolejnej, czyli The Breaker New Waves. Co do New Waves, to mm, póki co, no jest akcja, jest akcja, mimo że wiele osób powtarza, że The Breaker New Waves, ta druga część, ten sequel, no jest bardzo przegadany. Owszem, tak też takie odniosłem wrażenie, że jest bardzo przegadany, ale że brakuje akcji? Nie. Akcji jest nawet całkiem sporo i e, czyta mi się bardzo przyjemnie. Zobaczymy, jak e, wypadnie w ostatecznym rozrachunku New Waves, ale póki co jestem z tej serii zadowolony. Aha, co do Breakera, jeszcze nie powiedziałem. Otóż bardzo ciekawą moim zdaniem kwestią jest to, że mm, twórcy, autorzy zapisali tutaj, e, tutaj jak jest takie pole dla, pisanie dla, e, dla twórców. W każdym tomie to praktycznie jest. E, jest zapisane takie jego drobne przemyślenia i tutaj mówią autorzy o tym, aby nie rozprzestrzeniać nielegalnie skanów, które są uznane jako skanlacje, ponieważ im to odbiera przyjemność z pracy. Po raz pierwszy się z czymś takim spotkałem, że twórcy wprost mówią, słuchajcie, skanlacje są złe, nas, no jakby są, jest to cios w naszą stronę i tego nie róbcie. Nie czytajcie skanlacji, tylko, znaczy nie, nie rozpowszechniajcie skanlacji, tylko e, czytajcie naszą mangę, ma, naszą manhwę, nasz twór na naszej oficjalnej stronie, naszym oficjalnym blogu. No, także to jest na pewno ciekawa sprawa.
I może ją rozwinę jeszcze w którymś materiale. No i dobra, czas teraz na ostatnią serię, którą w tym tygodniu przeczytałem, a tą serią jest Tokyo Toy Box. Zacząłem przygodę z tą serią, no powiem z tą serią, od Giga Tokyo Toy Box, która jest sequelem tej historii. I w tych dwóch tomach widać, że autorzy no, mieli pole ograniczone do popisu, że jednak w Giga Tokyo Toy Box już tak w pełni swe skrzydła rozwijają i jest to na pewno fajne. A to takie prowadzenie do historii moim zdaniem było udane, chociaż widać było, że no fajnie by było, gdyby twórcy mieli większe pole do popisu i w Giga Toy, Giga Tokyo Toy Box takie mają. Giga Tokyo Toy Box generalnie liczy dziesięć tomów, u nas jest pięć. Trochę przykro, podobno są jakieś problemy z okładką czy coś w tym stylu. Mam nadzieję, że się skończą, ponieważ seria ta wciąga. Jest to też seria, która no tematycznie nie jest zbyt taka popularna na naszym, e, naszym rynku. Opowiada o tworzeniu gier. Może wam przeczytam e, opis fabuły z okładki. Więc tak. Akihabara, Tokio. Niewielka wytwórnia gier komputerowych, Studio G trzy. Jej dyrektor poświęci absolutnie wszystko, by stworzyć dobrą, ciekawą grę. Jego imię brzmi Taiyo Tenkawa. Otemachi Tokio, odnosząca sukcesy w świecie biznesu karierowiczka Hoshino Tsukiyama o doskonałym stylu pracy. Tych dwoje los połączy w najgorszy możliwy sposób, a do tego okaże się, że Tsukiyama zostanie przeniesiona, by pomóc odbudować G trzy. Tsukiyama, skupiona na wyprodukowaniu popularnej gry, Taiyo, zagubiony w pogoni za perfekcją oraz wielki plan firmy, będącej prawdziwą potęgą na rynku gier. Tak zaczyna się opowieść o pełnym zapału świecie biznesu i nieśmiertelnej młodości pracujących w nim ludzi. Bardzo, taka bardzo przyjemna seria do czytania. Polecam. Tokyo Toy Box. Też tematyka, jak powiedziałem, jest niezbyt popularna, więc warto się tej mandze przyjrzeć. Jest też pełna humoru a, i bardzo fajnie pokazuje wszystkie mechanizmy, które występują przy tworzeniu gier. Także polecam. Dobrze, teraz czas na to, co w tym tygodniu obejrzałem. Sekcja anime, ale też nie obejrzałem jedynie anime, ale coś jeszcze. Dobra, więc tak, lecimy po kolei. E, obejrzałem przede wszystkim e, jedenasty odcinek Hibike Euphonium dwa. I ten drugi sezon moim zdaniem jest minimalnie lepszy. Skupia się przede wszystkim na pewnej postaci, którą lubię, więc dla mnie jest to dodatkowy plus. E, no i czuć ten taki, myślę, że bardziej poważniejszy klimat. E, bardzo fajne pokazanie e, no, zmagania się z przeciwni- przeciwnościami losu. Wszystko to określone jest piękną kreską, bo Kyoto Animation się stara i rzadko kiedy widzę jakieś niedociągnięcia, więc bardzo na nich na plus.
E, muzyka jest, ale takie mam wrażenie, że troszeczkę miejscami spada na dalszy plan. Że jednak w pierwszym sezonie było jej więcej, ale dla mnie to nie jest minus. Mimo że jest to muzyczne anime, to jednak ja bardzo lubię jakby tak no, wkraczanie w sferę, w sferę taką osobistych problemów postaci. A tutaj jest to bardzo dobrze pokazane. O wiele bardziej dramatyczny jest to sezon niż e, sezon poprzedni, więc na pewno tym się różni. E, tak, e, kolejny tytuł. Jedenasty odcinek Occultic Nine, czyli tytuł za średnikiem, w którym się pojawiło nawiązanie do Steins Gate. Jednak mam niestety takie przykre mm, wrażenia z tego względu, że odczuwam, iż to anime z odcinka na odcinek oglądało mi się coraz ciężej. Po prostu czułem, że no, to nie jest płynne oglądanie, tylko faktycznie ta porcja tekstu, ponieważ tekstu jest tu bardzo dużo, no, jest trochę przytłaczająca dla mnie, mimo wszystko. I klimat zrobił się bardzo ciężki, dlatego to wpłynęło na no, cięższe oglądanie tego tytułu przeze mnie. Ale poza tym, no na pewno fabuła była bardzo rozbudowana, była pełna różnych smaczków, no i plus, wielki plus za nawiązanie do Steins Gate. No ale, ale nie wiem, na pewno jest lepszy niż Chaos Head. To jest bezapelacyjnie. Ale czy lepszy jest od Robotic Notes? Zobaczymy. Na pierwszym miejscu Steins Gate. Przede wszystkim. Dobra, e, kolejny tytuł. Jedenasty odcinek Drifters. Drifters, jak wiecie, zbieram mangę, więc mam porównanie z, z wytworem, z tworem animowanym. Drifters. Początkowo miałem takie wrażenie, że humor jest wepchnięty bardzo na siłę. I wiele osób nadal to zdanie podtrzymuje, że faktycznie humor nie jest, nie jest czymś, co się w tej serii udało. Że Hirano Kota no nie za dobrze sobie z tym aspektem poradził. No i też z wieloma innymi. Ale Drifters ogląda się nadal bardzo dobrze, bardzo przyjemnie. I humor, to jest moje osobiste zdanie, że w końcu zrobił się lepszy. Że nie jest już aż tak wciśnięty na siłę, ale jednak są sceny, w których się on pojawia, że te sceny są w stanie mnie rozśmieszyć. A to jest dla mnie duży plus. Ponieważ początkowo faktycznie sceny, które miały być śmieszne, takie nie były. Więc trochę, trochę było to było słabe. Dobra, tyle na temat Drifters. E, dziesiąty odcinek mm, Sangatsu no Lion. Dobrze mówię? Sangatsu no Lion. E, chyba. Jak coś to najwyżej się poprawię w napisach. E, Sangatsu no Lion. E, według mnie jest to bardzo dobra seria.
Kiedy omawiałem P V-kę, kiedy nakręca-, nakręciłem filmik o sezonie, w którym się to anime pojawi, czyli jesień dwa tysiące szesnastego, tak, ogar ze mnie, e, no to byłem ciekawy, jak sobie Shaft poradzi z ukazaniem poważnych scen, ponieważ Sangatsu no Lion jest anime bardzo poważnym, ale poradzi sobie perfekcyjnie. Mówię poważnie. Wszelkie sceny, które mają być poważne, czuć, e, powagę sytuacji, czuć ten dramatyzm, czuć, że jest w tym jakaś głębia. Dodatkowo klimat, poważny klimat, również reżyseria, e, operowanie kolorami, operowanie, mm, no, wszelkimi kadrami. To wszystko sprawia, że faktycznie czuć, iż to anime jest poważ-, poważne, e, i mimo, że jest spokojne, no to ogląda mi się go bardzo dobrze. Czasami, jeżeli anime jest spokojne, czasami nudzi, a tutaj nie ma miejsca na nudę. Szkoda, że póki co siostry, e, Kawamoto, u których zatrzymuje się główny bohater, które, który je poznał, no zostały zepchnięte na dalszy plan, a, e, obecnie wszystko się skupia na takich, na ukazaniu, mm, jakby zaplecza, na ukazaniu problemu przeciwników, z jakimi mierzy się protagonista. Tak to póki co wygląda. I nie jest to złe, ponieważ widać, że faktycznie ci ludzie mają swoją głębię, mają swoje problemy, że nie są to, e, przeciwnicy, e, którzy no, są tacy bezpłciowi, tylko faktycznie, e, są oni dobrze nakreśleni. Tyle, jeżeli chodzi o Sangatsu no Lion. Ogląda mi się go bardzo dobrze i myślę, że ocena będzie bardzo wysoka, bo anime się robi coraz lepsze. E, okej. Mm, kolejny twór to Dragon Ball Super, odcinek siedemdziesiąty pierwszy. Tak, wytrwałem tak długo z tą serią, wiele osób sobie odpuściło ją, no, nie dziwię się. I teraz mamy całkiem ciekawy ark, który jest niestety po raz kolejny niszczony kreską. Dzisiaj wychodzi, dzisiaj chyba już wyszedł, siedemdziesiąty drugi odcinek Dragon Ball Super, który obejrzę, ale nie wiem kiedy. E, no i Dragon Ball Super, no mówię, póki co jest ciekawy ark, jest no trochę niszczony tą słabą kreską. No i też pomimo, że jest to ark o zabójstwie Goku, e, to jednak tego dramatyzmu troszeczkę nie czuć. To jest też wielki, wielki minus. No niestety, Dragon Ball Super. E, tak. E, i kolejne odcinki to jedenasty odcinek drugiego sezonu Ajina i dwunasty odcinek też tego samego sezonu. Te dwa odcinki sobie zaaplikowałem. Powiem wam, że pierwszy sezon bardzo mnie rozczarował, o czym już wspominałem. Ale za to drugi ogląda mi się, ogląda mi się lepiej, ogląda mi się, e, no, o wiele przyjemniej.
I wszystko podąża to, cała akcja podąża w celu, w kierunku, który według mnie nie jest zły. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o drugi sezon Ajina. No nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o stronę techniczną, o stronę graficzną, kreska, animację, cały czas nie jest zbyt płynna. Ale zauważyłem, tak jak w przypadku Sidonii, że no, da się to przyzwyczaić, że jednak nie jest to takie tragiczne, tak ostatecznie, koniec końców. Ale jak powiedziałem w, przy unboxingu, manga jest o wiele lepsza, więc o mangę możecie zahaczyć, o anime już niekoniecznie. No i czas na mm, ostatnie, mm, znaczy przeostatnie, przeostatni twór, który oglądałem w tym tygodniu, a jest nim Sayonara Zetsubou Sensei. Niestety pięć odcinków. Miałem nadzieję, że skończę cały sezon w ciągu tego tygodnia, ale się niestety nie udało. Sayonara Zetsubou Sensei. Twór bardzo zwariowany. Bohaterem jest człowiek, który chciał się zabić, ale pewna dziewczynka, pewna dziewczyna, e, która przez przypadek e, przechodziła no, tą drogą, gdzie mm, tą drogą, obok której chciał się zabić główny bohater, protagonista, no powstrzymała go od zabicia się. Mamy tutaj e, protagonistę, który jest pełen pesymizmu, jest to totalny pesymista, wyznawca ideologii Schopenhauera. I mamy też dziewczynkę, która jest pełna pozytywnej energii. W każdej sytuacji znajdzie jakieś dobre strony, jakieś plusy. I to zetknięcie się tych dwóch przeciwstawnych światów sprawia, że anime ogląda się perfekcyjnie. Poza tym protagonista posiada głos seiyu, którego bardzo, bardzo cenię. Więc oglądam się to anime bardzo dobrze. Poza tym bardzo oryginalna reżyseria. Operowanie kolorami, operowanie mm, różnymi elementami otoczenia. Poza tym e, odpowiednia, odpowiedni balans kolorów, używanie negaty, negatywów, negatywów, takie, wiecie, że odwrócenie jakby kolorów, coś w tym stylu. Sayonara Zetsubou Sensei, pełne zwariowanego humoru, pełne różnych barwnych postaci i świetny opening, który zapadł mi w pamięci i będę go słuchał bardzo często. Sayonara Zetsubou Sensei. Jak skończę, to powiem tak ostatecznie, czy warto i jaką ocenę temu anime wystawiam. Ale dobra, pomijając już anime, obejrzałem też siódmą część Szybkich i Wściekłych. Pewnie się zastanawiacie, czemu, po co? Przecież ta seria jest słaba. Ale obejrzałem sześć poprzednich filmów, które oglądało mi się koniec końców całkiem dobrze.
E, obejrzałem i siódmą i niestety podzielam zdanie wielu osób, że seria poszła w bardzo złym kierunku. Z wyścigów, e, nielegalnych wyścigów przechodzimy na akcje godne Jamesa Bonda, a to nie o to chodziło. Samochodów tuningowanych, takich naprawdę fajnych fur jest coraz mniej, a to boli. E, no i według mnie powinni zostać przy starej formule. Jednak to było znacznie lepsze i generalnie no nie podobało mi się to, co zobaczyłem. Naprawdę. Wystawiłem bardzo niską ocenę i jest to moim zdaniem najsłabsza część spośród wszystkich, jakie do tej pory oglądałem. Bardzo szkoda. Dobra, tyle jeżeli chodzi o rzeczy, które obejrzałem. E, czas teraz na to, w co zagrałem. Oprócz pykania sobie w Pokémon Go i wbicia wczoraj dwudziestego siódmego poziomu, a nie, dzisiaj w nocy, przepraszam. Dzisiaj w nocy wbiłem dwudziesty siódmy poziom, w końcu, z wielkim trudem, ale mi się to udało. E, no to gram głównie w Overwatcha. Overwatch e, początkowo wydawało mi się, że no ten fenomen Overwatcha, który no, nastąpił, bar- nastąpił bardzo nagle, no, że jest przesadzony. Ale kiedy w tę grę sobie zagrałem i grywam w nią cały czas, kiedy tylko mogę, no już rozumiem, co ludzie mieli na myśli, którzy tę grę wysoko ocenili. Gra bardzo wciąga, jest pełna wielu barwnych postaci mających swoją własną historię. Dodatkowo ta historia jest uzupełniana komiksami, to też e, fajna gratka dla fanów tej serii, e, dla fanów tej, tej gry. E, no i mm, grywalność. Grywalność jest niesamowita. Ja osobiście za F P S-ami nie przepadam. Na przykład C S A odwali-, już odpuściłem sobie całkowicie. Kiedyś grałem, ale Overwatch bardzo mnie wciągnął. Poza tym gram ze znajomymi, więc te wrażenia są o wiele lepsze, bo zagrałem sobie kilka razy sam i uwierzcie mi, to nie jest to samo. Jeżeli chcecie zagrać w Overwatcha, co wam bardzo polecam, to w sumie tak, kupiłem Overwatcha jakiś czas temu za sto pięćdziesiąt złotych. Najtaniej jak się da, taniej się nie da. I mm, no, zagrałem sobie parę razy sam z znajomymi, to nie jest to samo. Dlatego, dlatego jeżeli chcecie kupić Overwatcha, to upewnijcie się, że będziecie mieli z kim grać, bo się szybko tą grą znudzicie. Takie jest moje zdanie. Gra online, która kosztuje aż tyle zło-, aż tyle złotych. Pytanie, czy warto? Warto. Także tyle, jeżeli chodzi o Overwatcha. Czy coś jeszcze robiłem w tym tygodniu? Nie. Także tak wyglądał mój tydzień. No i to by było na tyle w tym materiale. Jeżeli się podobało, to oczywiście łapka w górę, mile widziana. Napiszcie mi w komentarzu, co robiliście wy przez ten tydzień, o ile się wam chce. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.